Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj specjalny film, bo jest on na moje urodziny, czternaste urodziny. No także bez przedłużania zapraszam do oglądania. I zobaczcie, co tam jedzie już, pierwszy pociąg. Jest to Radomiak, który dziś wyjątkowo górą jedzie. Wyjechał on z Warszawy Głównej dzisiaj. E czterdzieści siedem zero zero jeden. Pociąg Kolei Mazowieckich o nazwie Radomiak z Warszawy, tym razem z Warszawy Głównej do Skarżyska Kamiennej. I tutaj też będziemy mieli przejazd składu. Już słychać tutaj stukot kół. Do Dęblina jedzie. Jest on relacji Błonie Dęblin. I nadjeżdża kibelek. N pięćdziesiąt siedem dziewiętnaście dwadzieścia sześć i dziewięćset trzydzieści pięć relacji Otwock Grodzisk Mazowiecki. Dzisiaj ogólnie bardzo wietrzny dzień. Bardzo mocno dzisiaj wieje. O i zobaczcie. Mamy stonkę P K P Cargo z wagonami, pewnie z podsypką, czyli tłuczniem woli, pod podkłady z takimi kamieniami. No bo tak, ciągle trwają prace i dostarczają zazwyczaj podsypkę lub te kamienie, jak to woli, to po prostu tam pod tory, pod nowe tory i tam pod nowe perony. No i nadjeżdża kolejny skład, tym razem pociąg będzie to dalekobieżny. Jest to pociąg Express Intercity Spree lub po polsku Sprewa, ja tam wolę Spree, z Berlina do Warszawy Wschodniej. Jest to Husarz E czterdzieści cztery zero zero jeden na czele tego składu. No i mamy kolejny skład, ale pomazany. N pięćdziesiąt siedem dziewiętnaście dwadzieścia siedem oraz siedemnaście dziewięćdziesiąt sześć relacji Grodzisk Mazowiecki Zielonka. I mamy godzinę, nie powiedzieć na początku piętnastą pięćdziesiąt, mamy o nawet jeszcze godzinę leci Z Warszawy Wschodniej do Żyrardowa N siedemdziesiąt jeden równo sto, który jest połączony z Kibelkiem N pięćdziesiąt siedem trzynaście dziewięćdziesiąt siedem. Ale bardzo dzisiaj wieje ogólnie. Już wam to mówiłem, ale piękne chmury są dzisiaj. Piękny, po prostu przepiękny dzień na nagrywanie w przepięknym miejscu. Oczywiście link do niego w opisie, w razie wątpliwości piszcie jeszcze to w komentarzach. O, i mamy E P zero siedem trzysta czterdzieści siedem z pociągiem T L K Korczak. Potrójne kombo. Trzy pociągi na jednym ujęciu udało się nagrać. I był to skład T L K Korczak z Warszawy Wschodniej do Łodzi Fabrycznej. Opóźniony o dwadzieścia minut. No i pociąg, którego nie mogło zabraknąć w tym filmie, czyli trzydzieści pięć W E zero zero osiem Impuls. Oczywiście S K M linii S jeden Otwock Pruszków. Bardzo powolny przejazd Kibelka spółki Polregio w malowaniu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej N pięćdziesiąt siedem czternaście siedemdziesiąt dziewięć. Tak mi się wydaje. Z Warszawy Głównej do Łodzi Fabrycznej. Bardzo wolny prze-, przejazd, bo dopiero zajechał Korczak. I mamy Flirta R sto sześćdziesiąt zero zero sześć oraz zero dwanaście w relacji Sochaczew Celestynów. Tego składu też nie mogło zabraknąć w tym filmie. Zobaczcie, jak tylko słońce się przebija przez te chmury. A jeszcze tak ten, tak opowiem. Mamy stukot kół tutaj dlatego, w sumie też to się odczuwa, kiedy się jedzie w pociągu. Na szynach tutaj nie ma wspawań, tylko po prostu są tak połączone, jak w sumie możecie teraz zobaczyć. Kolejny skład. Tam kibelek jeszcze stoi. A właśnie z górki zjeżdża Express Intercity Premium z naszym ukochanym dziobakiem, którego też nie mogło zabraknąć w tym odcinku. L dwieście pięćdziesiąt zero osiemnaście relacji Kraków Główny, Gdynia Główna. Nie zorientowałem się i nadjeżdża Kolberg z Krakowa Głównego do Olsztyna Głównego, Flirt E D sto sześćdziesiąt zero zero sześć, który jedzie tutaj górą, bo na Warszawę Centralną. I na tle pięknej panoramy Warszawy. I mamy Darta E D sto sześćdziesiąt jeden o numerze zero zero jeden z Intercity Fredro relacji Wrocław Główny, Lublin Główny i tutaj wyjątkowo jedzie przez tutaj te tory, bo jedzie on przez Warszawę Śródmieście. Do Warszawy Głównej Towarowej na wyjeżdża Elf, on jest bez relacji, także nie liczy. I mamy Podlasiaka z Griffinem, którego też nie mogło dzisiaj zabraknąć. E U sto sześćdziesiąt zero dwanaście, Intercity Podlasiak, Suwałki, Świnoujście, Suwałki relacja. Nie z Suwałk do Świnoujścia. I także pociągu, którego nie mogło zabraknąć w tym naszym filmie specjalnym, urodzinowym, czyli A K M K N pięćdziesiąt siedem szesnaście dziewiętnaście oraz Wzmacniacza jednostka szesnaście dwadzieścia z Grodziska Mazowieckiego do Piławy. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję za R P jeden maszyniście. Kolejny skład i kolejna A K M K piętnaście sześćdziesiąt jeden i piętnaście sześćdziesiąt sześć z Warszawy Wschodniej do Grodziska Mazowieckiego. I mamy czterdzieści pięć W E zero zero pięć wraz z czterdzieści pięć W E zero zero cztery relacji Skierniewice, Warszawa, Rembertów. Już dosłownie kilka ostatnich składów. Mamy przedostatni skład S K M w tym filmie. trzydzieści pięć W E zero zero sześć na linii S jeden. Pruszków Otwock. I mamy ostatni pociąg S K M dziewiętnaście W E zero zero trzy i zero zero cztery, linia S jeden, Otwock Pruszków. Tym razem z aparatem szerokokątnym.
I tam się schował w tunelu. I mamy pociąg, którego jeszcze nie było w tym filmie, jest to Alicja, lecz nie Kolei Mazowieckich, tylko spółki Polregio w malowaniu łódzkich kolei aglomeracyjnych N pięćdziesiąt siedem A L osiemnaście dwadzieścia pięć do Łodzi Kaliskiej z Warszawy Głównej. Dwa ostatnie składy. I pierwszym z nich jest A K M K szesnaście zero jeden szesnaście zero cztery z Warszawy Wschodniej do Radomia. Przepraszam, że tak sapię, ale biegam tutaj, aby go nagrać. Piękna perspektywa jeszcze tutaj zakrętu. Bardzo tutaj ostry jest. No i nadjeżdża ostatni skład. I jest to pociąg relacji Góra Kalwaria Mrozy. Kolejna A K M K. Dziękuję bardzo za R P jeden. Numery to szesnaście czterdzieści oraz szesnaście czterdzieści jeden. Super zakończenie filmu. Bardzo dziękuję wam za jego oglądanie. Powie-, powiedzcie mi też w komentarzach, piszcie tam, kiedy wy macie swoje urodziny. Jestem bardzo ciekaw waszych opinii. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli się wam nie spodobał, zostawcie łapkę w dół. Ale napiszcie, dlaczego wam się nie spodobał. Postaram się potem poprawić. Bardzo wam, bardzo dziękuję wam za oglądanie tego filmu i za poświęconą uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!